Witam w kolejnym odcinku. Nie wiem, co ja tutaj w ogóle robię. <laughs> Tam podobno jest jakiś opuszczony budynek. Nie wiem, co to w ogóle jest. Tylko że przede mną stoi jakieś auto. Nie wiem, czy to jest leśniczy, czy co. Czy zostanę pogoniony stąd, czy nie. Oby nie. Mam jeszcze trzysta metrów do budynku, którego szukam. Ale tutaj dziwne jest to auto. Zaparkowane w środku, w środku lasu. No cóż, w aucie nie widzę nikogo. Kury tylko drą mordy. Masakra. Najgorsze, że nie wiem w ogóle, co to za budynki. Znalazłem na Google Maps. Wygląda jak jakaś duża chatka. Tam już nawet chyba coś widać. No zaraz będę, to będę wiedział, co to jest. Uff, no dobra, jak dojdę, to się widzimy ponownie. Ja pierniczę przed chwilą. <laughs> Strzelali tutaj. To jednak leśniczy do kaczek strzelał i z pewnością zaraz do mnie podejdzie i będzie mnie wypytywał, co ja tutaj robię. Najgorsze, że idę w jego kierunku. No ale nie przestanę iść przecież, nie? Ja chyba, mówiąc do was, płoszyłem mu zwierzynę i dlatego wolał strzelić, zanim ja, zanim ja mu spłoszę. Najgorsze jest to, że ja idę w jego stronę, że na pewno się spotkamy za chwilę. Ale to już widzę, to jest ten budynek, do którego, do którego podążam. Spójrzcie, to wygląda tak. Ale widzę, że Że jest to w ogóle coś malutkiego. Mam tu ścieżkę, która mnie prowadzi tam. Także podążam ścieżką, zobaczę szybko, co to jest. Jeżeli nie będzie to nic ciekawego, to robię ewakuację. Dziwny budynek w środku lasu. A widzę tutaj ktoś w kosza grał. Boisko jakieś. O kurde. W środku lasu takie coś. No ale nie warte uwagi i nie warte ryzykowania rozmową z leśniczym. Także ja stąd, ja stąd już idę. Nie będę czekał na leśniczego. On tam zaparkował gdzie ja. Także muszę szybko dojść do auta i palić biura. No jeszcze mi się dostanie. Szczeli do mnie. <laughs> No widzicie, tak czasem wygląda urbex. Że trzeba zrobić trochę kilometrów i zobaczyć, że to jest nie warte tego. Znaczy nie, urbex nie jest wart. Tylko niektóre budynki nie są warte. Nie wiem, czy widzicie tam z daleka, ja widzę tego leśniczego. Coś upolował, jakąś kaczkę. No to czuję, że niestety spotkam się z nim koło auta. Najgorsze, że on przejeżdżając, wyjeżdżając z tego lasu, będzie przejeżdżał koło mojego auta. Nie wiem, czy on po prostu zakończył polowanie. Idziemy po przeciwległych stronach tego pola ogrodzonego tutaj. Jeżeli ja jego widzę, to on mnie na pewno też. Mam nadzieję, że problemów nie będę miał żadnych. Jego auto jest tutaj, a moje tam troszeczkę dalej.
Ale jak widać, pewnym krokiem podąża też do auta. Nawet nie mam jak uciec, znaczy sam mógłbym uciec się schować, ale przecież nie zostawię auta. O. No i tak właśnie mijają mi święta. <laughs> No, spróbuję wskoczyć do auta i czmychnąć. Jego auto jest tu już blisko. O, psa słyszę, ale jego jeszcze nie widać. Już jak go zobaczę, to nagram z ukrycia, jak z nim będę rozmawiał. No, może będzie szansa, żebym pojechał bez rozmowy z nim. On gdzieś najprawdopodobniej przede mną wyjdzie. Około urbexobusa biegają kury. <laughs> Takie spotkanie z naturą w czasie urbexu. To udało mi się przyjść przed leśniczym. Tak jak mówiłem, palę wióra.